Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Dzisiaj mam dla Was przepis na masę, na masę plastyczną zrobioną z pianki do mycia rąk. Ta pianka nazywa się Bilou i tak wyglądają gwiazdki zrobione z tej masy plastycznej. Jak widzicie, pasują do opakowania, mają drobinki błyszczące, brokatowe, złote. No i kolorem również pasują. I zaraz pokażę Wam przepis właśnie na tą masę. Są wszystkie składniki, które będą nam potrzebne. Przede wszystkim skrobia, tutaj jest nasza pianka i do tego jeszcze olej. No i brokat. Właśnie mam tutaj taki czerwono-złoty brokat i na początku odmierzam skrobię. Potrzebuję około pięciu łyżeczek. Tutaj mam dwa opakowania, ponieważ w jednym z nich znajduje się już końcówka i domyślam się, że te pięć łyżeczek będzie ciężkie do uzyskania z tego pudełka. Dwa, trzecia, a nie, jednak coś tu jest jeszcze. Trzy. I to by było chyba na tyle. Jeszcze ze dwie łyżeczki z kolejnego opakowania. I pięć. I teraz daję mniej więcej taką samą objętość pianki. I teraz wszystko mieszamy. Kiedy jest dobrze wymieszane, to zaczynamy zagniatać rękoma, żeby uzyskać w miarę spójną masę. I czas na oliwkę.
Jeszcze trochę więcej oliwki. I masa jest gotowa. I czas na brokat. Dosyć dużo tego brokatu, żeby było błyszczące. I tak wygląda brokat. Bardzo ładnie świeci. Możemy wyciąć gwiazdki. I tak wyglądają gwiazdki. Możemy je zostawić do wyschnięcia. Wtedy po paru dniach będą dużo twardsze. Albo możemy zagnieść z powrotem całe ciasto i zrobić coś nowego. No i to koniec mojego filmiku na temat masy plastycznej. Właśnie z, razem z pianką Bilou i nadającej się do dekoracji świątecznych. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!